Niebo i ziemia przygotowują wspólnie przyjście Mesjasza. Przygotowania na przyjście Mesjasza rozpoczęły się zaraz po grzechu popełnionym przez pierwszych ludzi, Adama i Ewę. Bóg uczynił obietnicę, że głowa kusiciela, czyli złego, zostanie starta przez potomstwo kobiety. Bóg nie określił dokładnie, kiedy to nastąpi. Trzeba wczytać się w tekst Biblii. Cały Stary Testament jest opisem przygotowań na przyjście Zbawiciela ludzkości. Wszelką inicjatywę podejmował sam Bóg osobiście, objawiając się wielokrotnie wybranym osobom. Szukał sprawiedliwych, czyli takich, którzy postępowali zgodnie ze wskazaniami głosu własnego sumienia. Sumienie to naturalne wewnętrzne odczucie, reakcja, która pozwala człowiekowi odróżnić czyn zły od czynu dobrego. Człowiek, widząc własne czyny, co robi, jak również czyny, czyli co robią inni ludzie, potrafi ocenić, które z nich są dobre, a które są złymi. Z nieba zatem pochodzi głos słyszany w ludzkim sumieniu. Wyraża on Bożą wolę, by człowiek wypełniał dobre czyny, a unikał złych. Bóg osobiście zaangażował się, żeby wyzwolić wszystkich ludzi od zła i grzechu, bo to są przyczyny wszelkich nieszczęść i śmierci. Obiecał to Adamowi i Ewie. Biblia opisuje, jak Bóg dbał o to, żeby ocalić dobrych ludzi, którzy wezmą udział w przygotowaniu ludzkości na przyjście Mesjasza. Pierwszym takim człowiekiem, którego wymienia Biblia, jest Noe. On jako jedyny spośród zepsutych ludzi znalazł łaskę u Boga jako człowiek sprawiedliwy. Otrzymał za zadanie wybudować arkę przed grożącą katastrofą potopu. Dzięki temu ocalał on, jego rodzina i zgromadzone zwierzęta i ptactwo. Po ustaniu potopu Bóg zawarł przymierze, czyli przyjaźń z Noem, jako przedstawicielem wszystkich ludzi, którzy kiedykolwiek żyć będą. Jako znak przymierza Bóg rozciągnął kolorową tęczę, łuk łączący niebo i ziemię.
Niełatwo było Bogu znaleźć odpowiednich ludzi, żeby im zlecać specjalne zadania. Psalmista opisuje, a Bóg spogląda z góry na ludzi i chce się przekonać, czy jest wśród ludzkich synów choć jeden prawdziwie rozumny i szukający Boga. Wszyscy zeszli na złą drogę i znikczemnieli. Nie ma nawet jednego, co by dobrze czynił. Czy na bezbożnych nigdy nie przyjdzie opamiętanie? Lud mój pożerają, jedząc jego chleb, ale imienia Bożego żaden z nich nie wzywa. Psalm 53. Bóg osobiście rozmawiał z wybranymi osobami, którzy okazywali mu wierność oraz dawał im instrukcje. Niektórych naznaczał prorokami, których zadaniem było nauczanie, upominanie i wychowywanie ludzi oddających cześć Bogu i zachowujących Jego przykazania. W ważnych i decydujących sprawach wysyłał na ziemię aniołów.